W wyposażeniu karpiowego biwaku, oprócz namiotu oczywiście, no wtedy kiedy jedziemy na zasiadki takie co najmniej weekendowe, e, najważniejszymi rzeczami są łóżko i krzesło, więc żebyśmy mogli sobie wygodnie się przespać i w czasie zasiadki również mieć gdzie siedzieć. To są nowe, kompaktowe, od razu mówię kompaktowe, bo to jest ważna rzecz, modele firmy Mivardi, łóżko zarówno jak i krzesło w wersji Express. Łóżko Express CamoCode sześć. Dlaczego sześć? O tym zaraz powiem. No i krzesło CamoCode Express. Ten sprzęt w transporcie zazwyczaj zajmuje nam najwięcej miejsca, no i jest jednocześnie najcięższy. Natomiast te dwa nowe modele trochę z tym stereotypem zrywają, dlatego że one są po pierwsze lekkie, niewielkie po złożeniu. Proszę bardzo. Kiedy zestawimy jeden obok drugiego, naprawdę to jest niewielka powierzchnia i poza tym są bardzo lekkie, co pozwala nam na przenoszenie tego absolutnie bez żadnych problemów. Konstrukcja łóżka jest jak najbardziej uproszczona, to wszystko na jednym drzepie się trzyma. Wystarczy rozstawić teraz nogi i po prostu otworzyć łóżko. Miałem powiedzieć, dlaczego w nazwie jest sześć, bo jest na sześciu nogach oczywiście, cztery nogi główne, które podpierają ramę, ale z obu stron mamy po jednej dodatkowej nodze, która o, szybko się rozkłada, błyskawicznie i one doskonale z jednej i z drugiej strony podpierają łóżko, więc nie mamy żadnego problemu, jeżeli usiądziemy na samym skraju łóżka z tyłu albo z przodu, że nam coś się złamie, coś nam się złoży i, i coś niebezpiecznego nam się stanie. Spadniemy na przykład z odległości dwudziestu pięciu centymetrów od ziemi i się potłuczemy. Łóżko jest całkowicie poziome. Tutaj mamy zawiasy z jednej i z drugiej strony, które właśnie pozwalają na to, żeby ono równo stało nam na gruncie. Oczywiście jest możliwość regulacji długości nóg, jeżeli ten grunt nie jest równy. I tutaj zastosowano taki rzadko spotykany system sprężynowy, który wygląda tak.
System sprężynowy polega na tym, że kiedy nacisnę tę dźwignię, noga sama nam wyskakuje tutaj w tym przypadku do góry, ale normalnie, kiedy jest łóżko rozstawione na dół, nie musimy używać drugiej ręki, żeby odpowiednio ustawić nogę i stopkę. Materac jest dobrze usztywniony, ma również e, takie miękkie falbany po bokach, miękką polarową e, poduszkę, no i te kompaktowe rozmiary, które pozwalają wstawić te łóżko nawet do najmniejszych brolików, bo to dwa metry dwa centymetry długość, siedemdziesiąt cztery centymetry szerokości. I tak jak łóżko jest niezwykle proste w składaniu i rozkładaniu, podobnie jest z krzesłem Express. Wystarczy tylko i wyłącznie tę tylną nogę rozstawić, reszta jednym ruchem i krzesło stoi. Krzesło jest, jak widać, miękko wyściełane polarem. W tej części, w której siedzimy, również w oparciu dwa podłokietniki. Oczywiście również sprężynowy system nóg. Krzesło, muszę przyznać, jest bardzo wygodne dzięki odpowiedniemu wyprofilowaniu, zwłaszcza właśnie w tej dolnej tutaj części, gdzie są uda. Dlatego bardzo wygodnie możemy sobie na przykład wyciągnąć nogi, co czasami w niektórych krzesłach rama przeszkadza właśnie w tym. I to, co mówiłem na początku, wielka zaleta, waga tych e, dwóch produktów. pięć kilogramów krzesło, osiem i pół kilograma zaledwie łóżko. No i ważna też rzecz, nośność, no bo nie każdy waży do stu kilogramów. sto dwadzieścia kilogramów nośności, sto czterdzieści krzesło. Dla tych o nieco większych gabarytach też ważna informacja.